Podróże małe i duże od zawsze w naszej wyobraźni. Lubimy zwiedzać, poznawać nowe miejsca, pokonywać kilometry samochodem. I tu zdarza się niektórym aż nadto puścić wodze wyobraźni i pod wpływem nęcących nasz wzrok krajobrazów wypaść z trasy, tak jak tu. Kierowca dosłownie zawisł nad rowem. Przypadkowy nie tyle przechodzień, co podróżnik sfotografował opuszczone Audi i podesłał do naszej redakcji. Takich zdjęć mamy więcej. Ostróda. Tutaj już zdarzają się opuszczone auta od wielu miesięcy, a nawet od dłuższego okresu czasu, zaparkowane i pozostawione same sobie, jak w wielu innych miastach. Od kilku dni tej porzuconej osobówce towarzyszy bus. Pytanie, kto wpadł na taki sposób parkowania. Wyraźnie kierowca ma duże poczucie humoru lub zapomniał okularów. Jak tłumaczyć właściciela tego auta? Ciężko sytuację ogarnąć myślami. Może to kompleks wielkości. Tak bywa, jak mały pojazd zachowuje się jak duży, do tego w miejscu niedozwolonym. Drodzy kierowcy, stwierdzenie więcej wyobraźni zmienia znaczenie. Jednak mniej oznacza lepiej i tego się pilnujmy. Więcej rozsądku, mniej wyobraźni. Tak będzie bezpieczniej.